Po prostu tutaj podchodzi się drogą kamienistą i w takim budyneczku w stylu Starego Zachodu, Dzikiego Zachodu, właśnie tak wygląda sceneria. Praktycznie nic nie ma. Góry, góry, góry. Jesteśmy w Utah znowu. Jesteśmy w Parku Czerwonej Skały. Jak widać, skały faktycznie są czerwone. <laughs> Takie maciupcie coś tam po prostu się utrzymuje na górze. Spróbuję przybliżyć. Chodzimy sobie teraz po Parku Bryce. <laughs> Wąziutka ścieżynka. Dzieci świetnie idą. Jest cliff, jest skarpa. O wow, jak cudnie. Patrzcie na te czerwone skały. Jakież one są piękne. To jest właśnie Park Bryce, Wąwóz Bryce. Wolno stojące piękne skały. I widok, niesamowity widok. Uwaga, nie podchodź, Ola, bliżej, bo zaraz spadniesz stąd. A tutaj nasi... Tu jest to, co powinniśmy przyjść najpierw zobaczyć, czyli jak ona to nazwała, zamek. Jest punkt Bryce. Co znaczy Bryce? Nie pytajcie, bo nie mamy pojęcia.
And my last wish would be,
Ale jest cudnie. Jasiu nie kończy rozmawiać, cały czas nawija.
and my last wish would be if a genie could just go away.
Okej.
I wouldn't need him anymore.
Beniuś.
I would go to the top of Birches, take the sun, go back home, and then I would just ask him to go away. And you can go.
Okej.
Tutaj jest właśnie ten cudowny kanion. Stoi po prostu na takiej skale tutaj. I <laughs> nie mogę własnym oczom uwierzyć. Jest tak pięknie, jest po prostu pięknie. Z punktu wyjściowego już zupełnie tutaj już dalej się nie da przejść. Jest po prostu pięknie. Nie wiem, jak nazywają się te skały, ale są bardzo czerwone. Na pewno mają dużą zawartość żelaza. Teraz pójdziemy właśnie przejść się tam, tym kanionem.
Yeah.
Tam, gdzie ludzie chodzą. Coś pięknego.
Yeah.
Tak, Ola? Pójdziemy tam? Tu schodzimy.
You call me a zombie and you call me a zombie.
Zobacz. I'm sorry. Widzicie tam Benia? Okej, tylko nie zbiegaj, powolutku. Powolutku. Wizjami? Ja. Biorę, robię, nagrywam film. Gdzie jest tata i Ola? O, <laughs> super. Nie mogę przestać nagrywać, jest tu po prostu przepięknie. Jestem praktycznie, mogę dotknąć prawie, że tych szczytów są tak blisko. Czyż nie są piękne? No i schodzimy, już jesteśmy coraz niżej. Benuś jest już tam na dole.
Hi, Benjamin.
Jesteśmy w Bryce Canyon. Przeszliśmy tym wąskim przejściem i <laughs> schodzimy tam w dół. A tak wyglądają skały u góry. I Ola, i tata, patrz Marcin. Będziemy przechodzić tym wąskim przejściem pomiędzy skałami. Jesteśmy właśnie w przejściu wąskim. Dzieci są na skale. Powolutku. Coś pięknego. Już się wydupczyłam. Znaczy, przepraszam, wywróciłam się. Tutaj się schodzi po schodach. Czyż nie jest cudowne światło? Ola łapie deszcz.
Ona się przynajmniej rozruszała trochę.
Jesteśmy. Mhm.
Basically, you, mommy.
Już możemy iść zaraz. Jak chcecie, to możemy iść. Przyszliśmy z powrotem na górę.
Mommy, I'm throwing a lot of dirt.
Taki mamy widok teraz.
Slide.
Taki mamy widok teraz.
Tam jest słońce.
I tutaj to jest to, co zostawiamy w dole. Brudne nogi. Ale czy warto było sobie ubrudzić nogi? Ja myślę, że tak. Zobaczcie. Przekonajcie się sami i powiedzcie nam, co myślicie. Czy warto było ubrudzić nogi? <laughs> Bardzo brudne. Moje też nie są czyste. Wywaliłam się w dodatku.